Dzień dobry Polsko, dzień dobry nasza kochana ojczyzno, dzień dobry ze Świnoujścia. Dzisiaj króciutko, dzisiaj bardzo króciutko, w sumie zamiast mądrowania się to będzie pytanie, a pytanie brzmi, ile obietnic zrealizowała pani prezydent Świnoujścia Joanna Agatowska? Minął rok, czy mija rok, od kiedy przejęła władzę w mieście. Jako radna opozycji wiedziała wszystko, umiała wszystko, pokazywała palcem, podsuwała super projekty, super pomysły, więc rok to jest ten czas, żeby te wszystkie projekty zacząć realizować. Ja nie mówię, że miała cokolwiek w ciągu tego roku wybudować, ale na pewno znalazła finansowanie, na pewno zrobiła plany, na pewno e, zrobiła wszystkie, całą niezbędną dokumentację, na pewno przygotowała się do tego merytorycznie i teraz nam wszystko pokaże, prawda? Prawda? A może powie nam o tym, że tunel został oddany? Tunel to chyba Żmurkiewicz Michalska. Droga przez park to chyba Michalska. <laughs> No kurde, słuchajcie. No słuchajcie, wiecie co? No nie ma. Nie ma. Co zrobisz, jak nic nie zrobisz, panie? Co zrobisz, jak nic nie zrobisz?
Partnerem medialnym naszego kanału jest Daniel Szysz. Zobacz kanał na YouTube i fanpage Daniel Szysz.
Jak się jest w opozycji, to można opowiadać niestworzone rzeczy. Można ludziom nawijać makaron na uszy. Można opowiadać o tym, że powstanie stacja benzynowa lub powinna powstać stacja benzynowa, na której mieszkańcy będą tankować taniej. No ale jak się przychodzi do władzy, no to cóż, wydaje się dziesiątki albo setki tysięcy na propagandę. Nie potrafi się zorganizować, doszczelnić systemu zbierania opłat uzdrowiskowych i dzisiaj miasto traci kilkaset tysięcy miesięcznie w związku z tym, że pani Agatowska sobie z tym nie daje rady. Tak wygląda dzisiaj rządzenie miastem przez panią Agatowską. Żadnych, ale to żadnych konkretnych projektów. Żadnych. Nie ma żadnych konkretnych projektów, które byłyby realizowane. <laughs> Ostatnio, w sumie to dzisiaj rano, usłyszałem o jakiejś grobli. O jakiejś grobli. Ludzie, jak to trzeba mieć umysł wielkiego człowieka, żeby w rocznicę taką głupotę wymyślić. Bez finansowania, bez planu, bez niczego. Powiedzieć, wybudujmy groblę do Szczecina. No wybudujmy.
Za co pani to wybuduje? <laughs> Skąd pani weźmie pieniądze? Czarzasty pani da? Nie, nie da. A może Wieczorek pani da? Nie no, Wieczorek też pani nie da. A może Kotula? A nie, Kotula najwyżej panią może okłamać, że jest magistrem. Żadnych możliwości, żadnych możliwości finansowych, żadnych możliwości technicznych, żadnych projektów, żadnych planów, nic. Kompletnie nic. Także wiecie. Wiecie, rozumiecie, jak mówią niektórzy. Wiecie, rozumiecie. Powiedzieć można wszystko, ale zrealizować, o, zrealizować to już jest trudno. Niektórzy powiedzą, ale po co pytać? To jest niedobra pytać w tej sprawie. To jest niedobra pytać w tej sprawie. No właśnie dobra. Trzeba pytać. Trzeba pytać, bo niektórzy myślą, że sprawowanie władzy polega na tym, żeby kręcić głupie TikToki, żeby kręcić głupie rolki i żeby wydawać dziesiątki tysięcy na... żeby wydawać dziesiątki tysięcy na propagandę. Nie. Sprawowanie władzy polega na tym, że trzeba realnie odpowiadać na zapotrzebowania mieszkańców, gospodarki i miasta. Tak więc do sedna. Do sedna, do mety, jak to mówią niektórzy. No widzicie sami, jak to jest. Minął rok, rok stagnacji, smutku, e, rok braku perspektyw, e, braku rozwoju, rok, który powinien otworzyć ludziom oczy i wielu otworzył. Wielu otworzył, szczególnie mieszkańcom Prawobrzeża, którzy dzisiaj mówią: ja pierdyle, ale falstart, ale po prostu nie wypał, że myśmy dali się nabrać. No tak, daliście się nabrać. Daliście się nabrać na to, że się wszystko da. Nie da się. Nie da się i nie chodzi o to, że rządzi dzisiaj ta czy tamta by rządziła, czy ten czy tamten. Chodzi o to, że się nie da, tylko że trzeba być sprawiedliwym i uczciwym i trzeba powiedzieć wyraźnie. No ja się pytam, gdzie są te zmiany? Ktoś mówi, dajcie mi pięć lat, ja mam kontrakt na pięć lat, no rok pani zmarnowała. Ja tylko przypomnę wszystkim, że życie to nie jest gra komputerowa. To nie jest gra komputerowa, którą można cofnąć, w której można powiedzieć, no dobra, straciłem jedno życie, pół biedy. Nie. Życie, jeżeli tutaj cokolwiek spieprzysz, to nie ma powtórek. Nie ma powtórek. Pamiętajcie, aby szanować czas, który wam pozostał. Abyśmy wszyscy szanowali czas, który nam pozostał, bo my nie wiemy, ile czasu nam zostało. Nie wiemy. A rok już z tego życia żeśmy zmarnowali.
Mi się to źle mówi, wam się na pewno to źle słucha, ale no taka jest prawda. Pamiętajcie, że tylko prawda jest ciekawa, więc opowiadanie o niestworzonych rzeczy, używanie P R-owych sztuczek, <laughs> kręcenie rolek, robienie jakichś fikołków polegających na tym, że media będą opisywały, jak drzewa biją brawo, bo powstały pachołki i kierowcy bili brawo, bo powstał słupek, jeden czy drugi w mieście. Ludzie! Takie rzeczy to na partyjnych spotkaniach można opowiadać, ale nie mieszkańcom tego wspaniałego miasta. Mamy za sobą zmarnowany rok. Mamy. To nie podlega żadnej dyskusji. I to był ten dobry rok, ten, kiedy był zapał do pracy, były chęci do pracy, yy, było trochę energii w ludziach. Teraz będzie już tylko gorzej. Będzie jeszcze więcej propagandy, to jest jasne. I powiedzą wam, że jest lepiej, chociaż wy już wiecie, że jesteście w czarnej dupie. Wiecie co? Nawet mi was nie żal. Nawet mi was nie żal, że was zrobiła w ciul. Nawet mi was nie żal. Ponieważ każdy rozsądny człowiek wiedział, że tak to się skończy. Pamiętajcie, że krowa, która dużo ryczy, mało mleka daje. A polskie powiedzenia nie są znikąd. Polskie powiedzenia nie są znikąd. Także trzymajcie się. Życzymy wam dużo wytrwałości, dużo energii. Szanujmy czas, który nam pozostał, jak mówi trener Frycz. Polecam, żebyście posłuchali kanał trenera Frycza. Trzymajcie się. Miłego dnia. Z Panem Bogiem.
Dziękujemy, że z nami byliście. Zapraszamy do subskrypcji naszego kanału. Zostaw komentarz. Udostępnij w mediach społecznościowych. Zobacz inne nasze filmy. Patronem naszego kanału jest portal travel myślnik photo kropka com. Zobacz, jak wygląda świat. Patronem naszego kanału jest portal e świnoujście kropka p l. Świnoujście w sieci. Twoje pierwsze źródło informacji.